Cześć, ja jestem Kemer i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na temat OnePlusa Nord C E trzy Lite pięć G. Nazwa jak dla mnie straszna, trudem to w ogóle zapamiętałem, jednakże czy ten smartfon wyróżnia się jeszcze czymkolwiek oprócz nazwy? Co to właściwie jest? Średniak? Budżetowiec? W tym odcinku krótko i zwięźle przedstawię wszystkie ważne i praktyczne informacje na temat tego smartfona. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o to, co mamy w pudełku, w tym przypadku chiński klasyk, ale klasyk na poziomie, ładowarka sześćdziesięciosiedmiowatowa, za co szacun, kabel, silikonowe etui, no i wsio. Co czujemy po wzięciu smartfona do ręki? No, mamy tutaj jakość pozorowaną, czyli nie taki tandetny, aż bezczelny plastik jak w tych całkowicie najtańszych Samsungach, tylko plastikowe plecki, bardzo dobrze udające szkło, no i plastikowe ramki, udające dobrze aluminium. A takie słabe aluminium, ale jednak. Co do plecków musiałem się upewnić w danych, bo w praktyce jak dla mnie sprawowało się to podobnie jak przeciętnej jakości szkło w niektórych smartfonach, choćby A pięćdziesiąt cztery od Samsunga. Tak, tam było szkło. Abstrahując od materiału, palcują się mocno, do ujęć musiałem ciągle je przecierać. Dla osób ceniących sobie wytrzymałość, dobrą wiadomością będzie to, że ekran jest płaski. Żadnych edge'ów, krzywych kombinacji, to po prostu zwykła płaska tafla szkła. To, co estetom może się już jednak, e, nie spodobać, to niezbyt małe ramki. I to jeszcze w dodatku niesymetryczne. Okej, flagowiec to nie jest, ale mówię, co widzę. Widzę też na co dzień ekran tego smartfona i on zdecydowanie nie jest najwyższych lotów. Nie dlatego, że słabe odświeżanie, no bo jest sto dwadzieścia herców, nie dlatego, że za ciemny czy za mały, po prostu to nie jest AMOLED, tylko zwykły L C D. Dla wielu to czynnik dyskwalifikujący dany smartfon właściwie od razu. Jeśli ktoś nie wie, czym różnią się te opcje, to przede wszystkim w ekranie AMOLED bądź po prostu O L E D czarne piksele, wyświetlany czarny odcień nie ma podświetlenia. Te piksele po prostu się nie świecą, a więc i czerń jest bardziej intensywna i jak się pewnie sami domyślacie lub wiecie, zużycie baterii jest wtedy mniejsze, bo nie mamy pikseli świecących na czarno, a właściwie w przypadku tych ekranów L C D zazwyczaj to wchodzi w taki dziwny fiolet, może granatowy, dość ciemny, ale czarny to to nie jest. Tym samym jeśli czarne piksele się cały czas świecą, to nie ma sensu implementować Always on Display.
No i dlatego go tutaj nie ma. Jeśli chodzi o ten specyficzny przypadek, tego konkretnie OnePlusa, no to najgorzej nie jest. Są L C D lepsze i gorsze, ten należy do tych lepszych. Barwy nie są wypłowiałe, obrazki wyglądają dobrze. Dla mniej wymagających użytkowników to nie powinien być duży problem, dla niektórych właściwie to nie będzie żaden problem. Ale w takim ogólnym rozrachunku to spora wada, którą chciałem jasno zaznaczyć. Głośniki to taka typowa średnia półka, czyli są czyste, basu nie mają, no i wiadomo, ja tam w ogóle nie jestem entuzjastą słuchania muzyki z głośników smartfonowych, no a do konsumpcji treści takich podstawowych, co mi się zdarza, było spoko. OnePlus nawet wymyślił taki poziom głośności powyżej stu procent. Do sytuacji, kiedy chcemy sztucznie podbić głośność, rozwiązanie sprytne. W praktyce dźwięk staje się asłuchalny, traci jakąkolwiek subtelność i jakikolwiek wyraz. Natomiast wiecie, ten głośnik smartfonowy, nawet stereo jak w tym przypadku, to do takich podstawowych czynności. Natomiast osoby zainteresowane konsumowaniem bardziej konkretnych treści jest złącze jack trzy i pół milimetra. Dawno tych słów nie wypowiadałem, a tutaj proszę bardzo, jeszcze to rozwiązanie się zachowało. Jeśli chodzi o baterię, tutaj krótko i na temat. Na pewno powyżej dnia smartfon wytrzyma. Jeśli ktoś prowadzi takie średnio intensywne użytkowanie, no to może wycisnąć nawet i dwa z kawałkiem dnia trzeciego. Mi aż takich wyników wykręcać się nie udawało, natomiast to jest, ym, tak czy siak taki smartfon komfortowy. Pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin wśród takich niezbyt wymagających podzespołów to po prostu działa dobrze. Tak samo jak cały smartfon w sumie działa dobrze. Tutaj nie mam za bardzo nad czym się rozwodzić. Snap sześćset dziewięćdziesiąt pięć z Adreno sześćset dziewiętnaście. Użytkowanie tego smartfona jest po prostu przyjemne. Póki co żadnych zwiech, problemów, optymalizacja na dobrym poziomie. Niektóre apki długo się wczytują, ale typowych ścinek zwiech naprawdę nie doświadczyłem. Zaznaczam jednak, że zbytnio górnolotne podzespoły to to nie są i po kilku latach smartfon może spowolnić. Okej, jak z aparatami? Cała ta wyspa wydawać się może dość wymyślna i taka jest. W sensie powoli robi się z tego nowy trend wśród chińskich producentów, jednakże na tym głównym lądzie u góry, na tej cyklopowej wysepce mamy konkretny aparat sto osiem megapikseli. Zaś na najbliższym kolejnym lądzie niżej mamy dwie popierdółki, dwumegapikselowe. No, rozłożenie sił, że tak to ujmę, trochę niezbyt zrównoważone. Tak naprawdę wystarczyłoby tylko to górne kółeczko, ale makrobajery, mikroskopy i tak dalej muszą być. No cóż, natomiast czego tutaj zabrakło? Ultra szerokokątnego obiektywu. Nie ma go, po prostu go nie ma. Dla entuzjastów szerokich ujęć pozostanie co najwyżej funkcja panoramy. Natomiast czy dostaniemy tutaj coś w zamian? W pewnym sensie tak.
Czyli lepsze zbliżenie. Oczywiście żadnych peryskopów i wydajnych teleobiektywów tutaj nie dostajemy. Jednakże korzystając z tego, że główne oczko ma sto osiem megapikseli, a więc naprawdę sporo, OnePlus stworzył tryb przybliżenia trzykrotnego, oczywiście cyfrowego. I dodając odpowiednie algorytmy kropujące zdjęcie, czyli takie jakby przybliżające, dostosowujące do odpowiedniego rozmiaru, dostajemy serio dobrze wyglądające przybliżenie. Tak do publikacji na social media czy do albumu nikt by nie zorientował się, że zdjęcie jest przybliżone. No i tutaj w sumie w przypadku takich aparatów nie za bardzo wiem, co komentować jeszcze. W końcu konkretne ujęcia i zdjęcia macie teraz na ekranie. Dołączam jeszcze teraz taką krótką próbkę wideo. Jeśli widzicie jakieś zwiechy, artefakty, no to jest to wyłącznie wina renderingu lub kompresji YouTube. Wtedy umieszczę link do oryginału w komentarzu, żeby każdy mógł się zapoznać z czystym materiałem. A więc proszę bardzo, to jest nagranie wykonane OnePlusem e, Nord C E trzy Lite pięć G. Chyba dobrze powiedziałem. No tak, jak sami widzicie, sama jakość wideo jest kurczę straszna. W sensie, dobra, no nie jest straszna. No do takiego codziennego nagrywania, takich codziennych sytuacji, jakichś wspomnień to wystarczy. Natomiast jeśli ktoś miałby coś konkretnego nagrywać tym smartfonem, to raczej nie polecam. No szczegółowość raczej słaba, e, maksymalnie Full H D. E, jak nagrywałem, to nie miałem możliwości wybrania klatkażu, więc prawdopodobnie tylko trzydzieści klatek. No i okej, fokus jako tako daje radę i to nawet dość zacnie. Tylko to jest kwestia software'u, a hardware no tak średnio po prostu. No. Przybliżenie, słuchajcie, to, to jest sześciokrotne, a to wygląda jak, jak zmielone w blenderze. Tak, tak wygląda trzykrotne, no. No, w fotografii takiej tradycyjnej to przybliżenie zdecydowanie lepiej wypada. No więc w sumie co to jest? To jest średniak, budżetowiec, a może śmieć? No muszę powiedzieć, że to nie jest taki typowy elektrośmieć jak niektóre niepotrzebne modele na rynku, ponieważ spełnia on kilka specyficznych założeń. Przede wszystkim konkretna główna jednostka aparatu ze sprytnym cyfrowym zbliżeniem. No ale znowu nie mamy tutaj bardzo popularnego obiektywu szerokokątnego. Nie mamy tutaj AMOLEDa i w sumie tego usprawiedliwiać nie będę. Mimo że jest sto dwadzieścia herców, to jednak ani to wyjątkowo jasne, ani wyraźne. Smartfon może się pochwalić jeszcze naprawdę dobrym czasem pracy na jednym ładowaniu, dobrą optymalizacją i to w sumie tyle z tych takich specyficznych cech. A, no i jeszcze jest jack trzy i pół milimetra, jeśli ktoś potrzebuje.
no to bierzcie śmiało. Link do aktualnej ceny znajdziecie w komentarzu. Zapraszam serdecznie do spojrzenia, choćby dla własnej informacji. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, wątpliwości, piszcie śmiało w komentarzach. Słuchajcie, ja naprawdę staram się odpowiadać na dosłownie każdy z waszych komentarzy. Zachęcam więc do aktywności, do zostawienia oceny pod filmem i do zobaczenia. Ja się z wami żegnam. Cześć.